Słuchajcie, bardzo, bardzo dziękuję. Strasznie się cieszę, że, że z wami jestem i, i w ogóle pierwsza rzecz, którą chciałem powiedzieć, to cieszę się, że jestem wśród studentów. Ja mam ten problem, że nigdy studentem nie byłem i y, chciałbym właśnie, jeżeli by dał radę, bo tak, powiem tak, najpierw się wytłumaczę, bo rok temu nie przyszedłem i to nie była żadna zlewka to, że ja studentów się tam nie za bardzo lubię, tylko po prostu troszkę taki wstyd, bo jestem niedoedukowany i mam taki lekki kompleksik. Zawsze jak przyjeżdżam koło uniwersytetu, mam spocone ręce i tak trochę mi żal, że może by jeszcze, dlatego bym chciał, zróbcie mi kiedyś wielką przyjemność i dajcie mi indeks, dam radę? Znaczy najlepiej jakby już był wypełniony i tam z tymi ocenami, jakimi, nie wiem, jakie są teraz ok, bo to się ciągle zmienia. Teraz...
Ale co chcesz, magister, doktor, profesor?
Nie no, a, a, no to, a, mogę wybierać, nie, bo to od razu myślałem, że magistra tylko.
To może od licencjata zaczniemy.
Nie, no to dajcie tego drugiego, żeby już nie przesadzać z profesorem, to doktora. Bardzo bym prosił, dobrze, tak.
Do, doktora.
Bo na razie tylko czasami chodzę do doktora, ale to chyba nie ten sam, prawda? Dobrze, także w ogóle bardzo dziękuję i to super, i że jestem tym dotarciem, i że dotarłem, i że oni mnie, i celowe dotarcie, bo to było, że celowo dotarłem i oni mnie dotarli jednocześnie. I to dziękuję bardzo serdecznie, dajcie mi kiedyś indeks, to jest super, dla mnie będzie wyróżnienie i, i wypełniony już tam ze wszystkim, ok?
Skutecznie.
Bardzo dziękuję.